Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. W tym filmiku mam dla Was przepis na ciasto z mikrofali oraz test. Zrobię z naturalnych składników ciasto, tutaj są te składniki, a drugie z torebki to jest ciasto również do mikrofali doktora Oetkera i to jest nowość. I zobaczymy, które lepiej wyjdzie i potem porównam. Oczywiście obydwa się dosyć łatwo robi. Tutaj do tego z torebki będzie potrzebne nam tylko mleko. I zobaczymy, które wyjdzie lepsze. To jest takie ciasto czekoladowe z czekoladą w środku i postaram się zrobić bardzo podobne do tego torebkowego z tych właśnie składników. I zaczynam od świeżych składników, czyli najpierw roztopione masło ucieram z cukrem. Potem dodaję jajko. Mieszam dokładnie i dosypuję mąki. A na koniec wsypuję czekoladę. I teraz ta masa idzie do mikrofali na 90 sekund i będzie się grzała w 750 watach. A teraz drugie ciasto. Tutaj będziemy potrzebować tylko 5 łyżeczek mleka i zawartość torebki. Ta masa ma trochę inny kolor. Tutaj nie ma jajka, albo jest takie sproszkowane. Nie to, co u mnie prawdziwe. I tutaj wkładamy do mikrofali na około 45 sekund na 800 W. Albo 700 W i 60 sekund.
I tak wyglądają gotowe ciasta. To jest właśnie moje, a to jest z torebki. I zaraz zaproszę kogoś, kto będzie musiał zgadnąć, które ciasto jest moje, a które z torebki. Niestety tutaj podobieństwo do rysunku bardzo zdradza, ale zobaczymy, które jest przynajmniej lepsze. Obydwa ciasta pięknie pachną waniliowo. To jest trochę bardziej wyrośnięte, a to jest troszeczkę wygląda jak zakalec, ale chyba nie jest zakalcem. Zaraz zresztą zobaczę. No i zaczniemy od tego drugiego. Konsystencję ma nie najgorszą, jest w miarę wyrośnięte, to nie jest, wbrew pozorom to nie jest zakalec. I już próbujemy. Bardzo ładnie pachnie i smakuje też całkiem dobrze. W środku znajduje się taki sos czekoladowy i wydaje mi się, że to jest najlepsze, co znajduje się w tej mieszance. I przede wszystkim widać kawałki czekolady. Jak widzicie, dużo tego nie ma. Na kilka dosłownie gryzów. I tutaj te kawałki czekolady bardzo dobrze widać, dlatego od razu to zdradza, które ciasto jest z torebki, a które jest mojej produkcji. Ja miałam trochę większe kawałki czekolady i jakoś się utopiły. Zaraz zobaczymy, co się z nimi stało. I teraz czas na drugie ciasto. Ono jest dużo bardziej wyrośnięte, widać pęcherzyki powietrza. I tutaj jest czekolada, która jakoś spadła na spód. <laughs> Nie wymieszała się dobrze. I pamiętajmy, że ono jest z naturalnych składników. Jest też dobre. Szkoda, że ta czekolada się tak nierównomiernie rozłożyła. I kolor jest inny, jak widzicie. Jednego wyszło znacznie więcej, to moje, ponieważ też tego właśnie tutaj było jajko, a w tym drugim nie było jajka i jest trochę mniejsze, jest bardziej żółte. No i możemy się zastanawiać, które jest lepsze. Ja oczywiście optuję bardziej za naturalnymi składnikami. Uważam, że dużo świeżej smakuje, dużo bardziej świeżo <laughs> smakuje z naturalnych składników ciasto, a nie z torebki, nie z proszku, ale w tym drugim udał się sos. Sos jest w fajnej konsystencji, te kawałki czekolady. Szkoda, że mi tak nie wyszło. Gdyby połączyć te dwie cechy, właśnie moje naturalne składniki z tym sosem z torebki, to wyszłoby naprawdę idealne ciasto mikrofalowe.
No i muszę przyznać, że to ciasto z torebki wygląda trochę lepiej. U mnie ta czekolada się rozpuściła, troszkę się tak rozmazała. Nieciekawie. A to ma taki żółty kolor, jest zwarte i zbite. No i oczywiście to też jest pewnie zaplanowany produkt. A jeśli chodzi o moje, to tutaj nie przewidywałam żadnego wyglądu specjalnego, głównie chodziło o smak. Więc chyba obydwoje optujemy za tym moim z naturalnych składników, plus oczywiście sos z tego torebkowego ciasta, gdzie sos czekoladowy naprawdę się udał i gdyby się mi udało uzyskać taki efekt, to naprawdę by było dobrze. W każdym razie widzicie, bardzo prosto można coś takiego przygotować, nie trzeba wcale kupować, aczkolwiek takie torebki nie są wcale drogie, więc jak ktoś nie ma czasu albo nie chce się zastanawiać nad proporcjami, to oczywiście jak najbardziej polecamy kupowanie takich gotowych produktów, ale ja zawsze zachęcam do robienia wszystkiego samemu z naturalnych produktów, jest dużo zdrowiej. I mam nadzieję, że ten filmik się Wam podobał. Zachęcam Was również do subskrypcji naszego kanału i do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!